Witamy Was serdecznie z tej strony CZWÓRKA.tv i Łukasz. Y, Dzisiaj gościmy w naszym budynku, w budynku czwórki, w budynku czwartego liceum ogólnokształcącego specjalnych gości, którzy tu dzisiaj do nas przyjechali. Skąd?
Oborzysk.
Tam też chodzicie do których klas?
Do trzeciej my chodzimy.
No do trzeciej.
Do trzeciej. Y, Czyli w tym roku przed Wami test gimnazjalny. Obawiacie się?
No, troszkę.
E, nie ma czego, mówię wam. Y, Należycie do pewnego kółka, które zajmuje się
Fotografią.
też? Czy jeszcze czymś?
No i kręcimy różne filmiki na konkursy.
Na konkursy. Y, To może tak pokrótce, o czym był ostatni filmik?
No, ostatnio kręciliśmy filmik, jak będzie wyglądała szkoła za 30 lat.
I co wyszło? Jaki był tego rezultat?
No, że będą uczyły nas roboty.
Y, Co planujecie robić w przyszłości? Także w tym kierunku? Związać się z tym kierunkiem?
No, to znaczy jeszcze tak do końca nie myślałam nad tym, ale raczej nie chyba.
A tutaj?
No, ja raczej to bardziej jako pasję i hobby traktuję.
Czyli rozumiem. Dobrze, w takim razie Wam bardzo dziękuję za te parę słów i serdecznie pozdrawiamy stare.
Oborzyska.
Pozdrawiam.